Brakuje Wam monet na wymarzone karty lub paczki? Wbijajcie na supercoinsy.pl. Z okazji FUT Birthday z kodem urodziny coinsy kupicie 8% taniej. Dodatkowo za każdy zakup na minimum 150 tysięcy dostaniecie specjalny prezent wart co najmniej 10% kupionych monet. Do zgarnięcia są bonusowe coinsy i karty specjalne. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, witam was w kolejnym drafcie. Dzisiaj drafcik wyjątkowy i powiedzmy sobie tematyczny z racji nadchodzących świąt wielkanocnych. Was oczywiście zachęcam do zostawienia lajka pod tym filmem, jak i zostawienia suba, jeśli ktoś z was jest nowy na kanale, kliknijcie ten czerwony guzik tam na dole, a my możemy już zaczynać. No jak to bywa w draftach tematycznych, na jakiejś podstawie trzeba tych zawodników wybierać. Długo myślałem, jak rozwiązać to właśnie w drafcie wielkanocnym, bo opcji jest kilka. No i pierwsze, co się oczywiście tak jakby kojarzy ze świętami, no to chyba pisanki i pójdziemy sobie w stronę kolorowych kart, zrobimy taki jak najbardziej kolorowy draft, a do tego taką drugą podstawą, jeśli na przykład miałbym problem pomiędzy dwoma zawodnikami, kogo wybrać, no to oczywiście zwierzęciem, jaki nam się kojarzy z Wielkanocą, no jest zazwyczaj zając. No i tutaj też to, co się z zającem kojarzy, no to przede wszystkim jego szybkość i skoczność, dlatego myślę, że pójdziemy sobie albo w statystykę tempa, albo skoczności. Jeszcze sam nie wiem, może niech to będzie skoczność, no bo zając zawsze z tymi skokami nam się kojarzył, więc po pierwsze układamy jak najbardziej kolorowy draft. Jeśli zdarzyłaby się sytuacja, gdzie no nie wiem kogo wybrać, załóżmy pomiędzy dwójką zawodników, no to patrzymy na skoczność i może właśnie w taki sposób sobie to zróbmy. Jeśli chodzi o formację, no to tutaj to jest w sumie bez większego, myślę, znaczenia, w co pójdę, więc wybierzmy sobie może tą 4-3-3, taka dosyć klasyczna. No i zobaczmy na kapitana, kto nam tutaj wypadnie. No i niestety nie mamy tutaj właśnie nikogo pod względem oczywiście koloru. Tak więc przyjrzyjmy się statystyce skoczności. Ona jest bodajże w ostatniej rubryce fizyczne na samej górze 70, 56, 84, 84 i 64, czyli mogę wybrać sobie pomiędzy Matuidim a Perisiciem. Mój wybór w tym momencie pada na Matuidiego, no i mamy defensywnego pomocnika. Lecimy dalej, lewy skrzydłowy, mam nadzieję, że tu już będzie ktoś specjalny i tak też się dzieje. Jest Ronaldo i jest Barnes, no i oto jest pytanie, kogo wybrać. Ja pójdę chyba w Ronaldo, idealnie z Matuidim sobie możemy go tutaj połączyć. No i jest to też oczywiście kolorowa karta. Tutaj mamy kolejne kolorowe karty. No i teraz, żeby jakby mieć kolejny kolor, no bo czarny już mamy, weźmiemy sobie właśnie tego Wijnalduma. Myślę, że będzie w porządku, możemy sobie ich już wymienić w tym momencie. I lecimy do prawego skrzydłowego, może jakiś Salah specjalny, to by było coś. Uwaga, nie, ale jest Garrincha, czyli w sumie można powiedzieć chyba jeszcze lepiej, bo to Optimus Garrincha.
No i zobaczmy, kto wypadnie nam kolejny. No i tak, tutaj wybierzemy sobie albo Modricia, albo Aranguiza, albo Rojasa. I chyba pójdę w niego, bo ma mega ciekawe statystyki. Nie grałem nim, a kto wie, może jest mega ciekawym graczem. Tak więc weźmy sobie jego, wysoka ocena ogólna tak samo i zobaczmy, kto nam wypadnie na napastniku. Ależ tutaj karty, wow! Jest Ribery i jest Aguero. Ktoś z tej dwójeczki do nas zawita. Myślę, że wybór padnie na Ribery'ego. Też jestem ciekawy, jak się nim gra. A myślę, że ta zielona karta często może tutaj nie wypadać w drafcie, więc niech będzie on. No i póki co, trzeba przyznać, wygląda to nieźle. Mamy 6 różnych kart specjalnych. Lecimy dalej i tutaj mamy Trenta Alexandra Arnolda. Nie ma innej opcji, muszę go wybrać. Tym samym mamy kolejną oczywiście kartę w naszym składzie innego koloru. I zobaczmy dalej, Romagnoli, Luis Felipe i Diene. Ktoś właśnie z tych zawodników za chwilkę do nas zawita. Romagnoli pod ligę włoską, Felipe tak samo w sumie, no i Diene tak średnio nam pasuje, więc weźmy sobie może Luisa Felipe, też ma dosyć nietypową kartę, więc fajnie, że kolejny taki zawodnik u nas zawita. Kolejni gracze, no i tutaj oczywiście Romagnoli, mógłbym wybrać Campbella i właśnie, jak sobie ustalałem zasady draftu, miałem powiedzieć, że ikony mają pierwszeństwo, ale w tym wypadku odpuszczamy tą zasadę, bo nie powiedziałem o niej wcześniej, więc nie chcę, żebyście uznali, że o, trafiłem ikonę i nagle sobie zmieniam zasady, więc będzie to oczywiście Romagnoli, kolejny zawodnik z Ligi Włoskiej w naszym składzie. Tutaj by się przydał ktoś jeszcze do środka pola z Ligi Włoskiej i byłoby wspaniale. A tutaj zobaczmy, kogo nam EA dorzuci. Jest Schulz, jest Mena, Alex Telles. No nie mamy tej karty Schulza i Alby. Te kolory jeszcze nam tutaj nie wypadły. A więc może weźmy sobie, nie wiem, niech będzie Alba. Tak czy siak, żadnego z nich sobie nie połączymy jakoś fajnie, więc po prostu niech będą oni. I lecimy dalej z obroną, zobaczmy, kto na obronie nam wypadnie, jest Puyol, no i reszta zawodników jest oczywiście taka, których już mamy. Mógłbym wziąć Puyola z racji tego zgrania, ale pójdę sobie w statystykę skoczności, żebyśmy też jej troszkę poużywali. No i zobaczmy, 86, 79, 77, 79 i 77, czyli tak czy inaczej Puyol, witamy Cię w składzie, może damy go sobie póki co na lewą obronę, żeby ładnie tutaj zgranie nam podrosło. I zobaczmy dalej, kto jest kolejnym zawodnikiem? No tutaj ewidentnie Emers, a nie, już mamy tego fioletowego. To w sumie mamy każdego z tych zawodników w składzie. Tak więc, no nie wiem, weźmy sobie też znowu skoczność. 95 Aurier, no nikt na pewno nie będzie miał więcej, jestem przekonany. Tak też się dzieje, więc weźmiemy sobie oczywiście tego pana.
I lecimy dalej. Kolejny zawodnik, a tutaj uwaga, uwaga, jest Kevin De Bruyne Toty, ależ on wygląda, jest Diaby, fioletowego już mamy zawodnika, nie mamy tego Kluiverta, no i serce mnie boli, że ja nie mogę sobie wybrać właśnie Kevina. Zobaczcie tylko na te jego statystyki, ale niech będzie Kluivert. Jeszcze nie mamy takiego zawodnika w składzie, więc niech będzie on. Mogę go dać na lewą obronę. No i wtedy w składzie mamy aktualnie 10 różnych kolorów. Wygląda to niesamowicie. Oby bramkarz się trafił też jeszcze inny. Uwaga, uwaga! No nie, póki co niestety nie. Właśnie, tu nie ma skoczności. I co teraz? Może szybkość, jak przystało na zająca, także szybki jest zając, więc szybkości najwięcej ma tutaj Loris. Ewidentnie on, więc wybieramy sobie Hugo. Niech będzie, cyk. I lecimy dalej do kolejnego zawodnika. I uwaga, uwaga, kto tutaj? Muniain. Pomarańczowego jeszcze nie mamy Motma. Ten De La Cruz też byłby fajny, ale już mamy w tym kolorze tego Rojasa. Więc niech będzie Muniain, bo Motma jeszcze nie mamy. I zobaczmy dalej, kto tutaj, uwaga, uwaga, Mane Silwy. Takiego Silwy też nie mamy w składzie na pewno, nominowanego Toty nie ma, tak? Informy oczywiście są, tak więc bierzemy sobie Silwę. No i kolejny zawodnik przed nami, kto to będzie? Jest Eusebio, o panie, Eusebio w drafcie. Takie coś chyba często się nie trafia, tak mi się przynajmniej wydaje. I całe szczęście, że on ma najwięcej skoczności. Bałem się, że nie będę mógł go wybrać, ale całe szczęście on wypada tutaj bardzo dobrze. No i w sumie Ribéry'ego też chciałbym użyć, więc nie wiem, jak ja mam to dać. Może dajmy póki co tutaj. No chociaż bez grania Eusebio no nie jest przydatny. Pomyślimy, jak to zrobić. Póki co niech będzie sobie tam. I dalej mamy zawodników znowu takich, których już posiadamy, więc zobaczmy sobie statystykę skoczności, której najwięcej ma Lodi 87, więc wybieramy sobie Lodiego, damy go sobie tutaj na lewą obronę i wymienimy z Luisem Felipe i już to ładniej wygląda. Lecimy dalej i zobaczmy, kto tutaj, uwaga, uwaga, ktoś z tej dwójki, bo takiego designu jeszcze w swoim składzie nie mamy, więc bierzemy sobie tego Casco. Kolejny zawodnik, a tutaj wszyscy mają takie same jakby designy swoich kart. Zobaczmy, jak to wygląda pod względem skoczności. 85 na koncie Martineza. No niestety jest najsłabszy z wszystkich, ale no musimy go wybrać, takie są zasady oczywiście. I ostatnie już tutaj wybory przed nami, tutaj też wszyscy podobni. Zobaczmy, 75 u Viniciusa, więc bierzemy sobie tego oto pana. I ostatnie dwie karty przed nami. Zobaczmy. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. No srebrnej karty nie mamy, więc możemy sobie wybrać dowolnie. Grosicki niech będzie. Polski akcent też gdzieś tam na ławeczce zawsze spoko. No i ostatni bramkarz, oby ktoś z Ligi Włoskiej, no ale niestety nie zapowiada się, żeby właśnie ta Liga Włoska tutaj u nas zawitała. Najwięcej szybkości ma Adan, więc wybierzmy sobie Adana.
No i co? Tak wygląda nasz skład. Może policzmy sobie, ile mamy różnych kart. Tak więc tak, jest inform, to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no i Grosicki 15 jako srebrna karta. No i w sumie 16 może być nieświecący Adan, bo nieświecąca złota to jest jednak inna niż ta. Tak więc 16 różnych kart udało nam się dzisiaj zebrać. Całkiem niezła pisanka, trzeba przyznać. Myślę tylko, jak to ułożyć i wiecie co, ja chyba dam tutaj tego Rojasa. No mega ciężko. Gdyby tutaj był ktoś z Ligi Włoskiej, to by ułatwiło zadanie, ale niestety. Tak samo bramkarz, totalnie bez zgrania. No ale dobra, dajmy sobie to w ten sposób. Ja po prostu Eusebio wpuszczę w trakcie spotkania. Rojasa wymienię sobie z Matuidim. No i zobaczymy, może to jakoś będzie. Damy sobie jeszcze Grosickiego na ławkę. Niech będzie Grosik tutaj gdzieś na ławeczce, kto wie, może potem go wpuścimy. A cała reszta składu chyba może taka zostać. Chyba że jeszcze Puyol może gdzieś tutaj, o właśnie, tutaj by dawał więcej zgrania, zdecydowanie, z tym, że on jest niski. Ale dobra, może będzie spoko na tym środku obrony. No tak więc co, zaczynamy to spotkanie pierwsze. Wymyślę, zobaczycie sobie najlepsze skróty, bo nie chcę was zanudzać całym draftem. Po prostu zobaczycie najlepsze momenty tego draftu. No i mój draft zaczynamy od takiego przeciwnika. Trzeba przyznać, że skład ma naprawdę fajny, chociaż jest kilka punktów słabszych, jak na przykład ten Puyol na obronie, czy też Iago Aspas na napadzie. No tak więc ogólnie do tego meczu podchodziłem tak, że no fajnie byłoby wygrać, ale wiadomo, będzie ciężko. Zaczynamy w 16 minucie i była świetna okazja na zdobycie gola. Ribery uderza, no i oczywiście goalkeeper bez żadnych szans, strzelam bramkę na 1-0. Przeciwnik wziął pauzę, ale no nie wychodził. No i chwilę później w 43 minucie niestety mamy wyrównanie, dosyć pechowo, bo to była pierwsza okazja mojego przeciwnika na zdobycie bramki, no i od razu gol, niestety no mi tak dobrze nie szło, no ale w 60 minucie wpuściłem Eusebio, no i zobaczcie tą dwójkową akcję tych panów, Ribery ją kończy, no trzeba powiedzieć, że idealnie Eusebio z Ribery'm sobie tutaj pograli, no i zasłużony gol dla naszego zespołu, tak więc 2-1 było na początku drugiej połowy. Chwilę później kolejna nasza sytuacja, tym razem piłka trafia do Ronaldo, on oczywiście się szybko tutaj uwolnił, oddaje piłkę do Eusebio, ten uderza finezyjnie, no i mamy gola na 3-1. Eusebio dużo dał tutaj swoją zmianą, no ale chwilę później 69 minuta i niestety znowu gol kontaktowy, no głupi błąd i znowu robi się niebezpiecznie, ale w 85 minucie Ronaldo tutaj w dobitce wyjaśnił wszystko, no już było raczej pewne, że w te 5 minut nie dam sobie strzelić dwóch goli, no i że raczej wygram to spotkanie. Na dokładkę jeszcze w 93 minucie, 91 w sumie Garrincha przy piłce do Wijnalduma, no a ten kończy, potwierdzając tylko to, że udało nam się awansować do kolejnej rundy tego draftu. Zwycięstwo 5-2. Po statystykach możecie zauważyć, że no byłem po prostu lepszy.
W kolejnej rundzie skład też trzeba przyznać ciekawy, ale też posiadający kilka słabszych punktów, jak na przykład Martial zwykły na skrzydle, no ale którego potem przeciwnik, jak dobrze pamiętam, dosyć szybko zmienił. Tak czy inaczej, 60, 21 minuta, no i mój błąd bramkarzem, nie wiem po co chciałem nim wyjść, nie widziałem totalnie tego Ronaldo. W 50 minucie kolejny mój błąd, no nie popisałem się Puyolem, tutaj w ogóle Luis Felipe, no fatalne wybicie. Oczywiście nie mam pretensji tutaj do FIFA, no ja mogłem wybić po prostu tą piłkę, a nie szukać podania i było 2-0 w 53 minucie, zobaczcie, Ribery, no i to powinien być gol kontaktowy, tak się niestety nie stało. Chwilę później kolejna sytuacja, która no powinna zakończyć się moją bramką. Wijnaldum uderza, nie ma, Arnold miał pustą bramkę, no ale jakoś wolno się zbierał, no i ostatecznie Alisson broni to. No i cały czas było niestety 2-0. W 68 minucie przejmuje piłkę Rojas, podanie do Eusebio, no chciałem nim biec tutaj po prostu przed siebie, ale założyłem Rojasa, podanie, no i na pustą bramkę już w końcu musiało to wpaść, do 3 razy sztuka. No i zobaczcie sami tą sytuację. 92 minuta, sam na sam Rojas, uderzenie. No i właśnie, to by było na tyle, jeśli chodzi o to spotkanie i o ten draft. Totalnie nieudany strzał, nie wiem jaką on ma lepszą nogę, nawet nie zagłębiałem się już w to. Po prostu fatalny mój mecz. No i niestety kończymy naszą przygodę w drafcie po tym spotkaniu. No i cóż, jak widzieliście, totalnie mi nie poszło w tym drafcie. Jestem mega wkurzony, bo według mnie no w tym drugim meczu totalnie nie pokazałem tego, jak mogę grać. Dałem ciała po całej linii, nie wykorzystałem mnóstwa okazji. No i otwieramy sobie nagrodę oczywiście za no jeden wygrany mecz. Brzmi to fatalnie, nagrody są po prostu dramatyczne. No ale cóż, tak już bywa. Mam nadzieję, że kolejne drafty będą lepsze, szczególnie, że kiedy ostatnio grałem drafty, no to ciągle te wygrane wpadały, więc no kiedyś w końcu musiało nastąpić takie potknięcie. No i ta pierwsza paczka oczywiście bez niczego totalnie. No nie spodziewam się tutaj nawet, bym powiedział, zawodnika powyżej 80 oceny ogólnej, no bo te paczki naprawdę są dramatyczne. No tak już jest, niestety. Walkout? Co jest grane? W paczce za 5000? Busquets! LOL! Co się tu właśnie stało? To jest paczka za 5000. Jedna karta, nawet nie wiadomo czy zawodnik rzadka w całej paczce i akurat Busquets wpada. Ile on kosztuje? O lol, 50 tysięcy, no to nieźle jestem zarobiony, to może nawet szczerze mówiąc lepiej, że odpadłem już teraz, bo kiedy ostatnio sobie grałem dwa drafty, oba wygrałem, z paczek mi się zwróciło tylko za draft i może jakieś 5, maksymalnie 10 tysięcy, tak więc no jak widać te paczki No nie są najlepsze, nie są najlepsze za drafty, a tutaj naprawdę szczęście się do mnie uśmiechnęło. No teraz oczywiście już nie, no bo bez przesady i tak, że 50 tysięcy na plusie, no to jestem pod wrażeniem, że tak się udało. No i co, mi nie pozostaje nic innego jak podziękować Wam za odcinek. Mam nadzieję, że się podobał mimo takiego słabego wyniku. Piszcie, ile Wam udało się najwięcej różnych specjalnych kart w drafcie otrzymać. Kilka dni zostało do świąt, ja Wam już teraz życzę spokojnych, wesołych świąt, mimo że no, sytuacja nie jest najlepsza. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Dzięki za oglądanie, miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemano.